Siemanko, siemanko, witam Cię w kolejnym odcinku na MMA Skills, a dzisiaj mamy dla Was quiz. Pokażemy Wam 10 błędów w pracy na worku. No i tak szczerze odpowiedzcie sobie sami, ile błędów popełniacie Wy. Numer 1. Źle zaciśnięta pięść i źle ustawiona pięść podczas uderzenia. Jeżeli uderzamy bez rękawicy, bardzo częstym błędem początkujących jest, że łapiemy za swój kciuk. Nie, kciuk zamykany jest tutaj. Tak samo musimy zamknąć rękawicę, kiedy uderzamy w rękawicach do MMA. Rękawica bokserska wymusza na nas utrzymanie prawidłowe kciuka, ale pamiętajmy, którą stroną rękawicy zadajemy cios. Tą. Czyli uderzamy w ten sposób. Nie uderzamy młotkowo, no chyba że zadajemy backfista, ale z tej strony nie bijemy w ten sposób, a ani również nie bijemy tą stroną rękawicy, tak jakbyśmy uderzali plaskacza. Czyli pamiętamy, jeżeli uderzamy tą stroną, to przy ciosie prostym wygląda to tak, przy sierpowym tak, a przy hakach tak. Cały czas uderzamy tą stroną rękawicy. Błąd numer 2, zły dystans. Często zdarza się, że stoimy za daleko i zamiast podgonić dystans nogami, po prostu kłaniamy się przed workiem i boksujemy w ten sposób, ale jeszcze częściej zdarza się, że stoimy po prostu za blisko i cały czas boksujemy w krótkim dystansie. Pamiętamy, że worek symuluje nam przeciwnika, także staramy się trzymać cały czas dystans, tak jak do swojego partnera podczas sparingów, czyli uderzamy razem z krokiem. Wtedy moja rękawica dochodzi do worka. Jeżeli będę wypuszczał w ten sposób ciosy, to one nie dojdą. Jeżeli dochodzę nogami, a i owszem, wtedy moje ciosy dochodzą do worka. Pamiętamy też, że mieszamy dystanse, tak? Czyli trzymam teraz worek w dystansie, przechodzę do półdystansu i przechodzę do klinczu. Potem znowu na rozerwaniu zdobywam dystans i dzięki temu cały czas się poruszam. Hop, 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 odchodzę. Więc pamiętajcie o dystansie. Jeżeli omówiliśmy dystans, teraz omówimy uderzenia. Bardzo często na worku ludzie pracują uderzając samymi rękami. Nie, musimy pamiętać o całym skręcie ciała. To jest to, o czym mówiłem, że mimo że pracujemy rękami, to nóżki też cały czas pracują. Nie tylko jeżeli chodzi o dystans, ale również jeżeli chodzi o skręt. Czy to przy ciosie sierpowym, czy kiedy podchodzimy do worka, cały czas pracujemy całym ciałem. Jeżeli będę stał i uderzał tylko i wyłącznie rękami, siła mojego ciosu będzie znacznie mniejsza. Jeżeli dorzucę do tego bioderka, to moja ręka leci z tą samą szybkością, ale dzięki temu mój cios jest znacznie silniejszy. No i z błędu uderzania samymi rękami przechodzimy do pchania worka. Czyli nie zadajemy tak naprawdę uderzenia, tylko popychamy go.
O, potrafię. <laughs> Pamiętajcie o tym, że na worku musimy wywołać uderzenie, nie pchanie, czyli nie dotykamy go i teraz pchamy, tylko uderzenie polega na tym, że jest kontakt z workiem w miarę krótki, czyli uderzam, hop i wracam ręką od razu. Uderzam i wracam. Jeżeli będę to robił zbyt w tej fazie długo, no to wtedy go będę odpychał. Staramy się to robić dynamicznie, wtedy jest uderzenie. Pamiętajcie, aby podczas wyprowadzania ciosu ręka szła luźno. Te napięcie mięśni odbywa się dopiero tuż przed kontaktem z workiem. Wtedy dopiero napinamy rękę. Jeżeli będziemy szli od razu z napiętą, no to właśnie wtedy jest ten element odpychania worka. Lecimy luźną ręką, na samym końcu ją troszkę usztywniamy i to powoduje ładne uderzenie. No i od tego uderzenia przechodzimy do kolejnego błędu, jakim jest powrót ręki. Bardzo często od strony worka nie czujemy zagrożenia, także pozwalamy sobie na to, aby ręce opadały nam po zadawaniu ciosów. To jest błąd. Przypominam, że worek symuluje nam przeciwnika. Jeżeli będziemy wracać do pasa rękami po każdej naszej kombinacji, no to przeciwnik będzie to wykorzystywał, będzie to dość bolesna lekcja. Także pamiętamy o tym, aby ręka po uderzeniu wracała do szczęki. Druga ręka była za to przyklejona cały czas. Czyli hop, hop, hop. Staramy się wykluczyć momenty takie, kiedy po lewym prostym lewa ręka opada i dopiero wtedy wraca do góry. I staramy się wykluczyć elementy, kiedy zadaję cios lewą ręką, a prawa wędruje gdzieś na dół w ten sposób. Nie, cały czas jedna ręka przyklejona, druga zadaje cios. Bęk. Kolejnym błędem jest złe oddychanie podczas uderzania na worku. Czyli łapiemy powietrze i uderzamy, nie wypuszczając go. Przy każdym ciosie co najmniej minimalnie powinniśmy wypuszczać powietrze. Niektórzy dodają do tego efekt dźwiękowy i bardzo mocno wypuszczają te powietrze. Ja tego nie jestem zwolennikiem, aczkolwiek nie jest w tym nic absolutnie złego. Jeżeli ktoś tak lubi robić, śmiało. Pamiętajcie o tym, że przy wydechu napinamy mięśnie brzucha, czyli dodatkowo jakby chronimy je przed ewentualnym kontratakiem na korpus. Także pamiętajcie, żeby przy każdym ciosie wypuszczać powietrze. Kolejny błąd wynika z tego, co mówiłem już wcześniej, że nie czujemy zagrożenia ze strony worka i bardzo często podnosimy szczękę do góry, czyli boksujemy w ten sposób. Nawet jeżeli te ręce wracają, nasza szczęka jest wysoko. Nie czujemy zagrożenia ze strony worka, dlatego też, żeby lepiej go widzieć, podnosimy brodę do góry. Duży błąd, ponieważ jeżeli wypracujemy sobie takie odruchy podczas walki na worku, przeniesiemy to również na sparingi i walkę realną. No a nie chcielibyśmy podczas walki mieć tak wysoko podniesionej brody. Bardzo dobrym sposobem, żeby to kontrolować, jest umieszczenie czegoś między naszą klatką piersiową a brodą.
I boksowanie w ten sposób. Bardzo dobrym sposobem, żeby wyeliminować to, jest włożenie, załóżmy, rękawicy między naszą brodę a mostek i boksowanie w ten sposób. To spowoduje, że będziemy boksować w tej pozycji i dzięki temu wyrobimy sobie nawyk trzymania nisko brody. Brak przemyślanych kombinacji na worku jest bardzo częstym błędem. Stajemy przed workiem i zadajemy przypadkowe ciosy, zbyt długie kombinacje, które są dobre pod fitness, ale bądźmy szczerzy, nie pod realną walkę. W walce realnej kombinacje muszą się składać z kilku ciosów. Moim zdaniem 3-4 ciosy to są kombinacje takie realistyczne, które wejdą Wam na sparring partnerze bądź na przeciwniku podczas walki. Jeżeli chcecie zobaczyć takie realistyczne bokserskie kombinacje na worku, to znajdziecie je w tym filmiku. Kolejnym błędem jest skupianie się tylko i wyłącznie na ataku. Zapominanie o odskoku, o unikach, o rotacjach. Pamiętajmy, że worek to nasz przeciwnik, który też będzie zadawał ciosy, też będzie próbował nas atakować, dlatego musimy cały czas poruszać się na nogach i nie skupiać się tylko i wyłącznie na ataku, ale po jakimś ataku robić uniki, rotacje, odskoki. Cały czas nie skupiać się tylko na ofensywie, ale również na defensywie. Kolejnym, ostatnim, dziesiątym błędem jest brak czasu odmierzającego nam naszą pracę na worku i brak celu. Jeżeli pracujemy na worku, musimy mieć cel. Mogą być to na przykład szybkościówki, tak? Wtedy nasze kombinacje są szybkie, ale też odpowiedni czas odpoczynku. I odpoczywamy i potem powtarzamy tą czynność kilkukrotnie. Bądź pracujemy na przykład tak jak podczas walki, czyli 3 rundy po 5 minut pracy na worku, pomiędzy minutowa przerwa. Napisz w komentarzu, które z błędów popełniałeś bądź popełniasz dalej ty i pamiętajcie o łapkach, subach i do zobaczenia w kolejnym materiale na tym kanale. Bang! Jeszcze raz, bo to było takie... Dobra. Rękawica bokserska wymusza na nas utrzymanie dobrego. Rękawica bokserska wymusza na nas utrzymanie dobrej, dobrze. To było spoko chyba, nie? Stoimy cały czas za blisko worka i nasze ciosy są po prostu zbyt krótkie. Nie wymuszamy sobie, ja pierdzielę, Sowiński, skup się. Ty, no i co? Nie wiem co. Co dalej? Bardzo często ludzie, kurwa, z nieprzemyślonym, nie robię czegoś takiego, że prawa, sorry, to jest lewa. A, źle.